Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj na prezentacji mamy Yamaszkę F Z sześć Fazer z roku dwa tysiące siódmego. Jest to drugie wcielenie S dwa. Tak to wygląda. Ja nazywam się Tomasz Rezmer i motocyklami zajmuję się zawodowo prawie od dwudziestu lat, a więc posłuchajcie, co mam na temat tego modelu i tego konkretnego egzemplarza do powiedzenia. Zapraszam. Tradycyjnie na początek zobaczmy, ile to ma przebiegu i jak serduszko puka w tym motocyklu. Oto serduszko, silnik, oto przebieg. Jest to, słuchajcie, trzydzieści siedem tysięcy kilometrów. Słuchajcie, nie będę go tutaj gazować, bo to jest totalnie bez sensu. Powiem tak, jak działa motocykl, który ma przejechane trzydzieści siedem tysięcy? Wzorowo, tym bardziej, że jest to przebieg udokumentowany, prawdziwy, niekombinowany, więc ten motocykl naprawdę pod względem technicznym działa porównywalnie jak egzemplarz nowy, czyli wszystkie te sprzęgła, skrzynie i tak dalej, i tak dalej. Wszystko po prostu działa tak, jak należy. Dobra, gasimy sprzęta i opowiadamy teraz o Yamasze Fazer. Słuchajcie, Yamaha zrobiła tak fajnie ten model, zarówno w tej pierwszej, jak i w tej drugiej wersji, że kupują go różni ludzie. Co mam na myśli, mówiąc różni ludzie? On jest tak zrobiony, że jest typowo uniwersalnym motocyklem. Ma takie trochę sportowe zacięcie. Bardzo często kupują go ludzie młodsi, ale często kupują też ludzie w wieku średnim, kupują kobiety, nawet osoby starsze kupują te motocykle, ponieważ jest to elegancki motocykl i w zasadzie każdy w każdym wieku wygląda na nim elegancko. Ja wiem, że przez te takie kształty trochę może sportowe, przez ten taki sportowy pazurek bardziej jest dedykowany jednak do osób młodszych i w wieku średnim, aczkolwiek mówię, jest to tak fajnie zrobione, tak skrojone, że praktycznie każdemu pasuje. I tutaj ten motocykl możemy używać zarówno do jazdy po mieście, jak i w trasy, jakieś wypady wojewódzkie czy o zasięgu krajowym. Jak najbardziej ten motocykl się sprawdza. Za granicę, no nie jest to do tego stworzone, ale są grupki, którzy, które gdzieś tak powiem, no, tymi fazerami jeżdżą nawet po Europie. Także tak to wygląda. Motocykl fajny, wygodny, bardzo nowoczesny na wtrysku z aluminiową ramą, bardzo lekki, słuchajcie, waży troszeczkę ponad dwieście kilogramów, także to jest naprawdę niedużo. Motocykl gotowy do jazdy dwieście chyba siedem kilogramów z tego co pamiętam. Kurczę, fajnie i to czuć. Ten motocykl się zbiera. Co prawda sześćset, wiecie, no. Dół ma jaki ma, jak to każda sześćsetka, ale już środkowy zakres obrotów, czy wyższy, no wtedy czuć tą moc. Tutaj mamy silnik z R sześć, który lubi obroty i który jak się wkręci na obroty, to naprawdę czuć, że to zapierdziela. Słuchajcie, ten motocykl jedzie licznikowo dwieście czterdzieści na godzinę. To jest dużo, to jest bardzo <laughs> dużo. Dobra, a teraz zobaczmy ten konkretny egzemplarz.
Zobaczcie, jak Yamaha zrobiła motocykl, który ma grubo ponad dziesięć lat. W zasadzie ten motocykl ma ponad piętnaście lat. Jak to wygląda wszystko? Chłodnica, nie wiem, wentylator, silnik, kurczę. Widzicie? To jest właśnie jakość wykonania Yamahy. To są powłoki lakiernicze, dobre. Tak to wszystko wygląda. Po trzydziestu kilku tysiącach przebiegu. Kanapa piękna. Proszę bardzo. Świetny stan. W ogóle kolorystyka tego motocykla jest taka, mm, nie wiem, no mi się podoba, tak. W czarnym wygląda to super. Bardzo elegancki kolor. I tak jak ten motocykl każdemu pasuje, ten model, to ten egzemplarz w czarnym też tak właśnie wygląda, że pasuje i do osoby młodszej, i do osoby starszej, i do osoby w zasadzie każdej, która właśnie takiego motocykla szuka. Zróbmy tu jeszcze parę może ujęć. Zobaczcie na przykład, o, motocykl trzydzieści parę tysięcy. Jak powinien wyglądać kolektor i układ wydechowy? No tak powinien wyglądać. Cały ten silnik, to wszystko, tarcze hamulcowe. Słuchajcie, ja nie wiem, tego może nie widać na filmie, ale one są jak nowe i to zarówno z przodu, jak i z tyłu, więc jeżeli oglądaliście jakieś egzemplarze, które miały trzydzieści albo czterdzieści tysięcy przebiegu i wyrąbane totalnie tarcze hamulcowe, a takie historie się zdarzają, wiem, bo klienci mi opowiadają, to odpuśćcie sobie, tam jest coś nie tak. I to grubo nie tak. Tarcze hamulcowe w tych motocyklach, jak w wielu innych motocyklach, wytrzymują pomiędzy sto a dwieście tysięcy kilometrów i wtedy się je wymienia. Jeżeli ktoś jeździ krótkie trasy po mieście, może być taka sytuacja, że ma osiemdziesiąt czy tam sto tysięcy i są już do wymiany. A jeżeli jeździmy, jeździmy tym motocyklem bardziej turystycznie, to nawet potrafimy grubo ponad stówę przejechać, a nawet do dwustu tysięcy. W trasie się tarcze hamulcowe nie zużywają tak szybko jak w jeździe po mieście. Tak to wygląda pięknie. Teraz tak, słuchajcie, dodatki w tym motocyklu. Mamy tutaj oryginalny yamahowski kuferek, piękny, fajny, oryginalny, tak jak trzeba. Mamy tutaj trochę ten tył przerobiony, są takie, zobaczcie, małe kierunkowskazy, oczywiście LEDowe. Jest taki inny tutaj uchwyt pod tablicę rejestracyjną. To wszystko jest tutaj bardzo fajnie zrobione. Nie jest to jakaś hamowa, że ktoś coś tam, nie wiem, brzeszczotkiem czy nożem wyciął, tylko to jest wszystko zrobione tak jak trzeba. Nadkole tutaj ochronne jest akurat w standardzie w Yamasze, także to jest tutaj standardowe wyposażenie. Mamy takie odblaskowe paski na felgach, zobaczcie. One w tej chwili wyglądają tylko jako taki efekt wizualny, ale również jeżeli się z boku zaświeci w nocy latarką, one mają właściwości odblaskowe, także fajnie. Z przodu kierunkowskazy również odblaskowe. Mamy tutaj taką szybę, to się chyba nazywa Racing Style, o ile się nie mylę. Jest to szyba firmy M R A, czarna, fajna, pod kolor, piękna, super to wygląda. Oczywiście tankpad, Tutaj jest jakiś tutaj takie sidepady. To wszystko tutaj bardzo fajnie się komponuje. Crashpadziki też tutaj są. Także jakaś tam parkingówka nie będzie nam straszna. Także motocykl naprawdę, słuchajcie, piękny, piękny, fajny i ten przebieg udokumentowany trzydzieści parę tysięcy to naprawdę jest coś, co tutaj robi ogromną robotę. Kwestie techniczne, słuchajcie, motocykl miał trzysta kilometrów temu serwis, yy, w taki sposób zrobiony, żeby wymienić wszystko to, co już trzeba. Czyli był tutaj wymieniony olej, płyn hamulcowy, filtr powietrza, akumulator. Yy, Wszystko było po prostu przeglądnięte tak, żeby nie trzeba było robić nic, żeby ten, kto kupi, tym motocyklem mógł jeździć. Co do innych rzeczy, klocki hamulcowe są w porządku. Zestaw napędowy wygląda, że był niedawno wymieniany. Co prawda nie było to robione u nas, ale jest to tutaj bliżej nowości stan, także naprawdę tutaj z tym zestawem napędowym bardzo długo nie trzeba będzie robić kompletnie nic. Opona przednia jest w stanie super. Jedyną rzeczą taką, która nie jest do wymiany, ale w niedługiej przyszłości będzie, to tylny kapeć, który, zobaczcie, jest jeszcze ok, ale te ograniczniki są już tutaj w miarę blisko, także gdzieś tam za może tysiąc, może dwa tysiące kilometrów trzeba będzie w to zainwestować. Jeżeli ktoś chce, żeby mu to zrobić, nie ma problemu, możemy się dogadać. Także tak to wygląda. Fajnie, naprawdę powiem szczerze, bardzo się cieszę, że mam tego Fazera. Bardzo się cieszę. Zobaczmy jeszcze tylko szybko tutaj na dokumenty, jak to wszystko wygląda. Tutaj mamy dowód rejestracyjny, kluczyki, polisę, mamy wyciąg z cepiku, wszystkie dane zagraniczne, mamy udokumentowany przebieg, motocykl pochodzi z rynku niemieckiego. Tutaj proszę bardzo jest taki olej wlany do tego silnika, Motul półsyntetyczny dziesięć W czterdzieści. Nie jest to najlepszy olej świata, ale jest to dobry i wystarczająco dobry olej do tego motocykla. Także słuchajcie, jeżeli ktoś szuka takiego pięknego fazerka, naprawdę zobaczcie, kurczę, fajnie. Ja pierdzielę, jak ja byłem młody, to jeździłem M Z-ką. Później jak miałem tam, nie wiem, około trzydziestu lat, czy tam niespełna trzydziestu, jak te fazery wyszły, no to człowiek sobie marzył o takich motocyklach, a teraz jest to łatwo dostępne, jest tego dużo. Pięknie, fajne czasy mamy, doceńmy to. Tak, słuchajcie, zostało nam jeszcze jakiś miesiąc, dwa miesiące jeżdżenia, czyli październik, listopad, sezon się kończy. Ale jeżeli ktoś szuka takiego fajnego fazerka, chce w tym roku jeszcze się kilka razy przejechać, później go sobie ładnie zimować i czekać na marzec albo na kwiecień, aż się znowu zrobi ciepło, to zapraszam serdecznie, dzwońcie do nas. W takim stanie motocykle trzeba kupować. Taki stan oryginalny to jest coś pięknego. To jest motocykl, który jest niezniszczony. On jest taki, jakby to powiedzieć, Taki naturalnie jeszcze nigdy nie skatowany, niezmęczony, nieubrudzony, porządnie czyściutki, piękny i tak dalej, i tak dalej. Także polecam. Możecie nas znaleźć w miejscowości Dolna Grupa, jest to województwo kujawsko-pomorskie. Można nas znaleźć w internecie na stronie rezmermoto kropka otomoto kropka p l, a najlepiej przedzwonić do mnie pod numer sześćset sześć czterysta siedem sześćset osiem i chwilę porozmawiać. Zapraszam serdecznie i życzę nam wszystkim motocyklistom, aby ta jesień była dla nas łaskawa, żeby długo było tak jak dzisiaj, fajnie, ciepło i słonecznie. Trzymajcie się, pozdrawiam. Hej!